Buongiorno, drodzy widzowie, właśnie wróciłem z Włoch, no a jak to ja, będąc za granicą, musiałem kupić coś z Pokemonami, więc w tym odcinku pokażę wam i otworzymy niektóre rzeczy, które udało mi się tam zakupić. Zapraszam do oglądania. Dobrze, widzicie, jest tu parę rzeczy. Najpierw może pokażę te, których nie będę chciał otwierać, bo nie wszystkie otworzę, bo jestem też kolekcjonerem, tak? Pierwsza rzecz są to batony Nesquik z Pokemonami. Są to zwykłe batony, jak widzicie, trochę mi się pogniotły niestety w podróży. Ale po prostu mają na okładce Pokemony i można wygrać takie słuchawki bezprzewodowe, jak widzicie, z Pokemonami też. Ja nie będę brał w tym udziału, no bo nie pochodzę z Włoch, nie? Ale po prostu jest to ładna rzecz, ja też zbieram jedzenia z Pokemonami nieotwarte i tak dalej. Na przykład jak byłem w Hiszpanii jeszcze, zanim robiłem ten kanał, to miałem tostariki, to są takie hiszpańskie ciastka też z Pokemonami, więc to dojdzie do mojej kolekcji. <laughs> Nestle Nesquik Pokemon. <laughs> Dobra, idzie na bok. Drugą rzeczą jest kolorowanka z Pokemonami Pikachu. Kupiłem ją w takim tutejszym jakby Media Expert. Kosztowała 3,99 euro. I też jej nie otworzę, bo nie mam po co, nie będę jej kolorował. <laughs> A jest ładnie zapakowana i ma takie do zawieszenia, więc mogę sobie ją gdzieś powiesić albo schować po prostu do szuflady. A będzie fajną pamiątką. O, więc na pewno zawsze na propsie taka rzecz. A trzecią rzeczą jest zwykła gazetka Pokemon, tylko w języku włoskim i są dwa fanpaki. W Polsce chyba nigdy nie ma dwóch fanpaków w jednej gazetce, bo jest jeden fanpak i zawsze dorzucają coś gratis. A tutaj są dwa fanpaki, one są przyczepione na taki klej, jak w niektórych gazetkach, więc żeby nie latały, więc to jest ciekawostka. Jest to chyba najnowsza gazetka. Ona kosztowała bodajże 4,90 euro, czyli tak 20 zł około. Z tyłu mamy do wycięcia tę kartkę urodzinową z Pokemonami po włosku, ale ja tego też nie będę otwierał. I ciekawostka, we Włoszech gazetki Pokemon robi Panini Magazines, a w Polsce robi to inna firma, więc taka <laughs> ciekawostka. I dobrze, przejdźmy do rzeczy, które będziemy dzisiaj otwierać. Są to cztery boostery, dwa włoskie, Paradox Rift, tylko po włosku, i Paldean Evolved, chyba, bo myli mnie ta nazwa. Obydwa po 5 euro, jak widzicie. I dwa są też hiszpańskie, bo jak byłem też w Hiszpanii, to kupiłem trzy boostery, tylko jednego sobie zostawiam, żeby go nie otwierać. I dwa teraz otworzymy, bo też wtedy jeszcze nie miałem kanału, ale już planowałem, więc sobie je zostawiłem. A w ogóle widzicie, tam był w takich dziwnych torebeczkach to pakowane. Od razu sobie to wyjmę. Takich torebki na boostery, nie? <laughs> Więc fajnie. Ale może jeszcze przed tym otworzymy zestaw z Mistrzostw Świata Yokohamy z 2023 roku, ale też po włosku, tak? Że tutaj jest napisane na przykład PS zamiast HP, to jest PS, z punkty życia, nie? Więc fajnie, to jest Przedmiot typowo po włosku, ale też japoński trochę, nie? Z Mistrzostw Świata. Też w takiej dużej torebce jest, bo tam takie rzeczy były pakowane, bo to kupiłem w kiosku i teraz przepraszam za te dźwięki, ale muszę to rozerwać. Już, okej. Wyjmuję Yokohamę. Kurczę, mocna folia. Dobra, folia idzie na bok. I podniosę to. Zobaczcie, jest to naprawdę w dobrym stanie, jak na kiosku. Nie jest pozaginane, rogi nie przedarte. Ładnie to wygląda. Yokohama Japan 2023. Jest po włosku. Sorry, że wyszedłem z kadru. O, z tyłu wygląda to tak. Psychic Elegance, psychiczna elegancja. Ok, spróbuję to otworzyć teraz. Ojejku. Takie rzeczy bardzo trudno się otwiera. A nożyczkami nie można, bo no jest trudniej jeszcze nożyczkami. Ale dobra. Wyjmujemy, wyjmujemy. Dobra, pudełko jest naprawdę bardzo ładne. O, Pikachu je sobie ramen. <laughs> Fajnie, fajnie. I co my tutaj mamy? Taką rzecz. I jest po pierwsze książeczka Yokohama Japan 2023. Jest to tak samo jak w ostatnim filmiku z Londynu. Jest to spis po prostu finalistów i tych, którzy wygrali, i później są opisane ich deki, tak? Czym grali w karty Pokémon i jest też dużo zdjęć. Fajna książeczka, jak ktoś się interesuje graniem w karty Pokémon, może się zainspirować tym dekiem na przykład, więc jest fajna rzecz. A tutaj najcenniejsze rzeczy. Mamy to, odwrócę i otwórzmy to. O, dobra, idzie na bok. Teraz pierwsza rzecz. Zobaczcie. Rozłożę to. Patrzcie. Playmata z Yokohamą. Sorry, że się nie mieści w kadrze, ale próbuję to pokazać. Reszta jest biała. Playmata papierowa Yokohama Japan 2023. To samo, ale ładne naprawdę. Pikachu je ramen, <laughs> Fuecoco sushi i onigiri, więc ładnie. I druga strona to jest, oj, sorry, playmata. Ok. Playmata papierowa, bardzo ładna, też z Pikachu jedzącym ramen, więc odłożę na bok. I dalej jest tutaj najładniejsza rzecz w całych Pokemonach, <laughs> czyli deckbox papierowy, tak samo jak z Londynu, jest on przepiękny. Są to najładniejsze deckboxy według mnie, jakie istnieją. Tylko szkoda, że są papierowe, bo mogą się zniszczyć, ale ten jest naprawdę w pięknym, przepięknym stanie. Więc fajnie. I w środku jakie mamy? Ojejku, w środku mamy też chyba deck finalisty, bo jest to bazowane na decku finalisty. Są cztery deki, cztery wersje tego. Ja kupiłem żółtą akurat z Gardevoir. Dobra, tutaj położę deka. Jakie my tutaj mamy karty? W ogóle zobaczcie na ten tył. Jest on żółty, bo kupiłem taką wersję pudełka i jest napisane World Championships 2023.
Przejdźmy przez te karty szybko, szybko, bo nie są jakieś mega ciekawe i są tutaj te takie podpisy. Dobra, Energy coś tam. <laughs> Energie psychiczne, no bo jest to tematyczne do Gardevoir. Okej. Przedmiot. Siglio coś. I dalej. Przedmioty, wędka, kula, Ultra Bole. Ja to przelecę szybciej. Rare Candy, Level Bole, wszystko po włosku. <laughs> VIP Pass. Dobra, czy są tu ciekawsze karty jakieś? Mam nadzieję. Ten typek, zapomniałem, jak się nazywa, Iono. Manaphy, Mew, ale ładna karta Mew z Celebrations. Tylko w specjalnej edycji też. Wow, piękna. Odłożę. Zacian V. Też z Celebrations. Piękna ilustracja, naprawdę. Nie wiem, jak to są karty, bo po włosku nie za bardzo rozumiem, nie? Greninja Radiant. Lumineon V. Cresselia, Ralts, Ralts, Kirlia, Kirlia, o i dwie Gardevoir. Dobra, ładne karty. Szczególnie bardzo mnie urzekł ten Zacian. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Jak zwykle te karty z Mistrzostw jest bez holo i z takim tyłem i z niezafajnym centeringiem, chociaż ten nie jest tak zły, ale jeszcze dodatkowo jest z Celebrations. Dobra. Pudełko. O, zobaczcie, w środku nawet ma takie wzory złote, ta Yokohama, więc bardzo, bardzo fajnie. Kolejną rzeczą jest przypinka, ale malutka, fokus, fokus jest. Pikachu jedzący ramen i napis Yokohama, Japonia 2023. Piękna rzecz, idzie do mojej kolekcji przypinek, bo mam kolekcję przypinek pokemonowych. Ok, i kolejną rzecz, żeby się do nich dostać, trzeba to otworzyć. Sorry za te dźwięki. I jest to Gardevoir EX bez holo, z tym tyłem, jak już to znamy. I kod. Kody są u nich czerwone, jakbyście chcieli <laughs> wiedzieć, chociaż raczej byście nie chcieli. I Gardevoir EX tak wygląda. I druga sztuka też Gardevoir EX. I ostatnia rzecz, jedna z najładniejszych, żeton z Pikachu. Yokohama, Japonia 2023. Piękny Pikachu jedzący ramen. O, fokus jest. Zobaczcie te wzorki z tyłu. Każdy ma inną strukturę hologramu. Piękne to jest. Naprawdę jest to piękne. Skoro już to mamy za sobą, przejdźmy do unpackingu boosterków. Opening boosterów. Dobra, najpierw lecą te z Hiszpanii, które kupiłem. Jest to dodatek Twilight Masquerade hiszpański. Jak możecie też się domyślić po opakowaniu, ale jakby ktoś nie wiedział, to ja powiem.
Dobra, otworzę. O, jest otworzone. Dobra, dobra, dobra. Booster leci na bok. I otwieramy. Co my tu mamy? Shinx, Clefairy, Volbeat, Varoom, Kilowattrel, Fu, coś tam, Brudbanet to się nazywało, Szpital, <laughs> Kilowattrel, Litwick i Arcanine, Hisuiański Arcanine de Hisui i energię. Dobra, tutaj położę. I druga paczka z Twilight Masquerade, to są nadal karty hiszpańskie. Do włoskich zaraz przejdziemy po tym boosterku. Dobra, okej. Tutaj tak się rozerwało. Trudno tutaj, żeby nie było spoilera. Dobra, let's go. Chansey. Oj, Drakloak. Poliwhirl. Tangela. Maskey. Sunflora. Glalie. Monferno pierwszy reverse, drugi reverse. O! Cramorant! Piękna ilustracja. Illustration Rare Cramorant. I karta Infernape Holo i energia psychiczna, ale Cramorant to jest naprawdę bardzo ładna karta i nie pamiętam jej ceny, ale chyba nie jest jakaś niska, <clears throat> więc fajnie. Od razu ją zakoszulkuję. Szybko, szybko, szybko. Zakoszulkuję ją. Piękny dropik Cramorant. Widzicie go? Fokus. Dobra, ładny Cramorant. To jest Paradox Rift, teraz tym razem po włosku. Kosztowało mnie to aż 5 euro. I tak jest taniej niż w Empiku, więc cieszmy się. <clears throat> Oby były dropy. Z dropem. <laughs> Oj. Dobra. Mantyk chyba. Pansage. Minun. Snorunt. Orbeetle. Klawf. Ortrom. Onix Reverse. No już widzimy, że niestety nic nie będzie, bo zaspoilerowałem. Magby był drugim reversem i ta. Zapomniałem, jak się nazywa. To był ten paradoks. Paradoks Pokémon. Dobra, booster na bok. I to było Paldia Evolve. Oby była Ayomo. Oby była Ayomo w Secret Rarce. W Secret Art Rarce, przepraszam. Deino. O, Magikarp też może być. <laughs> Oranguru. Electrode. Grafaiai.
Tinkaton. Pierwszy reverse Energia, drugi, aha, Copperajah EX i aha, to był drugi reverse. Aha, pierwszy był Tinkaton, dobra, sorry. I trafiła nam się Copperajah EX. Tylko z włoskich boosterów kupiłem ich tylko dwa, bo nie miałem jakoś za dużo hajsu do rozrzucania tam. Ale i tak fajnie mieć takie przeżycie, unboxing innych językowo boosterów. Dobra, to były nasze dropy. Ten jest ewidentnie lepszy, więc go pokażę. Cramorant, <clears throat> Illustration Rarka. Dużo rzeczy nie otworzyłem, więc za to trochę przepraszam, ale po prostu chciałam, żeby zostały w mojej kolekcji nieotwarte, bo tak trochę nie ma sensu ich otwierać, nie? Są dwie rzadkie karty. Pokażę. Yokohama. Przypinka. Żeton. Piękny Zacian. Ja już się będę z wami żegnał, ale na koniec chciałem wam jeszcze podziękować za dobicie prawie 100 wyświetleń pod ostatnim filmikiem z Polish Card Show. Jest to dla mnie coś wyjątkowego, bo nigdy tylu wyświetleń nie miałem pod żadnym filmikiem. Bardzo wam chciałem za to podziękować. Jeśli go jeszcze nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. Link dam wam w opisie. A to by było już tyle z tego odcinka i pa pa, cześć!